Witam, to Aristejo, na szlaku wielkiej przygody. Walczmy. Trzy widma. Co oni tu mają? Talizman ognia, ziemi, oceanu. Talizman czasu? Nie znam tego. Sprawia, że statek zostaje odbudowany w najbardziej krytycznym momencie, ale dzieje się to tylko raz na każdym poziomie. Pamiętam, to jest straszny talizman. Bywało, że już prawie, że przeciwnik był pokonany i nagle pojawił się cały jego pasek. Warto będzie go zdobyć i mieć go na własnym wyposażeniu. Czyli tak, na początek czwóreczka. Ale to jest piękne wyzwanie. Naprawdę warto będzie go zdobyć. Ale muszę się liczyć z tym, że walka potrwa bardzo długo i wcale nie jest powiedziane, że ja to wygram. Dlatego musimy się skupić na zwiększonej celności. Tak na wszelki wypadek. Teraz tak, tu obniżę i tu uzyskam salwę. Jak to wygląda? No, celność jest zadowalająca i obrażenia takie sobie. Teraz tak, tu muszę obniżyć. Dzięki temu powstanie okazja do oddania salwy. Świetnie. Teraz tak, tu jest okazja pozbierać czerwone. A one są mi bardzo potrzebne. Dlatego tak też uczynimy. Oj, tutaj niestety zyskali okazję do oddania strzału. Ale ja też tutaj coś mam. Jakby to zrobić, żeby to czerwone zniknęło? Może by ta kulka opadła o jedno pole. Ale o jedno pole to jest tutaj nierealne. Chociaż... Nie, to może opaść o jedno pole. To tak nie chcę. Pomyślmy, pomyślmy. No nie, ale ja tu wyraźnie widzę, że nie ma takiej sytuacji, żeby to opadło. A czy to się może przesunąć? Nie może. No nic, no to po prostu muszę strzelać, ale wolę w ten sposób. O, nieźle. To teraz tak, tu jeszcze powiększę sobie celność, czyli poprzez powiększenie manewrowości zwiększę szansę na trafienie. I teraz może już bym tak zaczął zbierać, co? Kryształy. Okej. No niestety użyli strażnika. To ja też chcę takiego strażnika. Potrzebuję niebieskie, czerwone. Czerwone są tu zablokowane, ale mogę tutaj zielone pozbierać.
Zwiększę sobie manewrowość, co zawsze się przydaje. Tutaj czwóreczka też się przyda. W sumie czerwonych już mam, a jeszcze niebieskie potrzebuję. Ale na niebieskie to tu niestety nie ma nadziei. Dlatego idziemy tak. I jeszcze tak. Niedobrze. Zabrał mi. Co za złodziej. Musimy go jakoś ukarać. To tak, zielone, niebieskie i salwa. Fajnie. Nie, jeszcze zostało jedno ramię. No nic, no to pracujemy nad kolejną sytuacją, która zada jakieś obrażenia. Czyli tak, potrzebuję niebieskie. Czerwone w sumie też. I tutaj też. No na razie nie jest źle, ale mogło być lepiej. Jeszcze to. No i teraz mogę już szukać sytuacji strzeleckiej. No niestety on znalazł pierwszy. Ale widzę, że ma bardzo niską celność. Albo też ja mam bardzo wysoką manewrowość. I teraz wykorzystam moją wysoką manewrowość. A co za tym idzie celność. I zadałem całkiem dobre, konkretne obrażenia. Tutaj czwóreczka. Teraz tak, potrzebuję niebieskich. To może tu. I w sumie jeszcze niebieskich potrzebuję, ale nie ma tu... O, dobra, tutaj. Świetnie. Teraz czerwone będę potrzebował. Przy założeniu, że mi nie ukradną. Tylko że za bardzo to nie mam tutaj dobrej sytuacji do zbierania czerwonych. W zasadzie do niczego nie mam tu dobrej sytuacji. Słabość. Anuluje kryształy zebrane przez wroga. No i to ma sens. <laughs> Niech się martwi. Okej.
No niestety tutaj czwóreczki nie wykorzystam. Co ja mogę zrobić? Tu jest czwóreczka. Tu też. Teraz tak. Tu mogę obniżyć o jedno pole. Oddać salwę. No mam jeszcze zadowalającą celność. I muszę się liczyć z tym, że on się naprawi. I to jest problemem. Dlatego niebieskie są mi nadal potrzebne. Ale nie mam gdzie ich zebrać. To cóż... Zwiększymy naszą celność. Tak. Tutaj sumuję, tu się czwóreczka, ale nie, nie zaliczyło. Szkoda. Tu jest jakoś inaczej to obliczane. Tak troszkę nierealistycznie. Dobra, no to teraz tak. Te dwa obniżę i to mi da tutaj okazję do oddania strzału. A przy mojej wysokiej celności daje to również niezłe obrażenia. Tutaj, żeby to rozbić. Dobra, niebieskie potrzebuję, więc się nad tym skupię. 6, jeszcze 3. Trochę więcej czerwonych też mi się przyda. Coś takiego. O właśnie. I to było bardzo mocne. Obrażenia zostały zadane. No i niestety okradł mnie łobuz. Co ja mogę zrobić? No nic, zaczniemy zbierać. Zielone się przydadzą. Tu może zacznę to rozbijać. Aha. I moje ostatnie posunięcie. Niech będzie salwa. Najgorsze jest to, że on się na pewno uleczy. Niesprawiedliwe. Tu za bardzo nie mogę... Aha, tu mogę salwę oddać. No to jak już się masz uleczać, no to się teraz ulecz. Ale on tak gdzieś pod koniec dopiero. Także na razie nie jest dobrze. Wręcz jest tragicznie.
Nie, to nie byłby dobry pomysł. Ja wolę coś takiego zrobić. O, ale mi się fuksło. No ale jemu też w sumie. Ale nie, bo jego kule poszły do oceanu. I dobrze, niech tak będzie. Ocean jest głęboki, szeroki. Przyjmie wszystkie kule moich wrogów. Co ja mogę tu zrobić? Coś takiego. I jeszcze coś takiego. W sumie zielone to już nie są dla mnie takie ważne. Wolałbym czerwone, ale nie ma po temu nadziei. A nie, będzie. O właśnie, w tym momencie. Ukradł. No co za złodziej. Co ja mogę zrobić? Zielone. Zwiększę celność. Niebieskie się przydadzą. Tak. To teraz tak. Na czerwone poluję. To się uda. I zwiększę celność. Oj, niestety tu powstała sytuacja strzelecka, którą na pewno wykorzystał. Tak, ale teraz ja... Aha, nadal on miał sytuację. I bardzo na tym zyskał. Najgorsze jest to, że ja to przegram. Żeby ta kula się obniżyła. Jak to zrobić? Nie. Coś takiego. Czerwone pozbieram. Niebieskie się przydadzą. I zobaczymy, co on zrobi. Oj, niestety zyskał. Czy ja mogę naprawiać statek? Nie tutaj akurat. Dobra, no to zbieramy czwóreczka. Muszę pomyśleć o mojej manewrowości. Tak. I może jeszcze tu. Dobra, i teraz zbieram czerwone.
Tak, to czy teraz z tego da się sytuację strzelecką sklecić? Może coś tu się pojawi? Jest kula, ale to jeszcze nie jest to. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie, no to pójdzie 3 pola w dół. Stanie tu, to mi nic nie da. To ja wolę o jedno pole w dół i powstaje tutaj sytuacja strzelecka. Przy mojej wysokiej celności daje mi to szansę na trafienie. I tu kolejna szansa. I za chwilę na pewno się naprawi. Ale jeszcze nie teraz. Ciekawe, czy jest możliwość, żeby on z tego nie skorzystał. Że na przykład zadam takie duże obrażenia, że nie zdąży. Aha, i teraz jakbym tu zebrał odpowiednią ilość kul, a powstało to dzięki temu, że ten pasek się napełnił. Tylko teraz... Aha, tutaj jego kule też będą trafiały. To daje mi jakąś nadzieję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz tak, to bym chciał, żeby się obniżyło o jedno pole, ale nie ma tutaj takiej opcji. Albo żeby ten poszedł w bok. Też nie ma takiej opcji. Nic, zwiększamy moją manewrowość. Może tutaj coś takiego. Moglibyście troszkę postrzelać, bo ja potrzebuję tutaj całkiem niezłą kumulację. Dobra, no to cóż, czwóreczka. Zielone. To się może jeszcze przydać. Kulka się pojawiła, fajnie. Obniżamy. I salwa. Zwiększam tutaj kumulację. Mam nadzieję, jak będzie odpowiednio duża kumulacja, to że on nie zdąży się naprawić. Miejmy nadzieję, że to się uda. Teraz to bym chciał obniżyć, ale nie mogę. Mogę najwyżej. Ale tak to ja też nie chcę, bo jedna kulka się obniży. Ja bym chciał, żeby obie się obniżyły. Nie tak, nie tak, nie tak. Dobra, no może coś tu się zmieni. O właśnie. Mogłoby się coś jeszcze pojawić. Aha, będzie okazja. Tak i salwa. Kumulacja narasta. Tak. O właśnie. Jeszcze więcej kul. Aha, tutaj nie mogę, szkoda. Mogę za to pomyśleć o czymś tutaj. Niebieskie mogą się jeszcze przydać. Właściwie czerwone też.
O właśnie. Kumulacja wzrasta. Może uda mi się go załatwić bez naprawiania. Tylko kumulacja musi być taka, że po prostu musi go zetrzeć. Tylko że mówię, to jest taki mój pomysł. To nie jest jakaś wiedza. Takowej ja nie posiadam. Może coś takiego. I jeszcze tu. W sumie przydałaby się... Aha, okradł mnie. A to złodziej. Takie coś. No i jeszcze coś tutaj. Nie no, już pomału będę musiał tą kumulację wydać, bo inaczej może się okazać, że ten odcinek będzie trwał bez końca. No to bijemy. Naprawił się, ale mój też. Ciekawe, czemu mój się naprawił. Przecież ja nic takiego nie mam. Nie, nie mam. Dobra, no to jedziemy. Nie jest źle. W każdym razie naprawiłem się. A to daje mi jakieś szanse. Takie same zresztą jak jemu. On już drugi raz tego nie będzie mógł użyć. Także teraz dopiero walka nabiera rumieńców. Mamy równe szanse. No ja mam troszeczkę nawet lepsze, gdyż jestem mniej uszkodzony. Świetnie, kolejna czwórka. Tutaj. Nie za ciekawie. Ja bym właściwie musiał celność sobie podnieść, ale nie ma dobrej sytuacji. To nic, robimy to, co możemy. O, czwóreczka. Czerwony się przyda trochę, niebieski zresztą też. Tu będzie okazja do podwyższenia mojej manewrowości. Chyba że zabrał mi <laughs> złodziej. Dobra, no to teraz mścimy się. Salwa. Ale celność jest niezadowalająca, dlatego tym razem podwyższę ją sobie. Zyskam niebieskie i tu powstanie kumulacja, która spowoduje wystrzał. No zawsze to coś. Prowadzę nadal. I teraz tak. Nie no.
Może to? Tak, to mi poprawi celność. Tu się obniżyło. Nie przeszkadza mi to. Tutaj mógłbym też obniżyć w sumie. I teraz użyję czwóreczki. Dało to piękny wybuch, a poza tym tu powstaje kolejna sytuacja strzelecka. Nie, to nic mi nie da. Wolę wykorzystać to w ten sposób. No i teraz celność jest zadowalająca. Także liczę na to, że tym razem już dam radę wygrać. Tym bardziej, że postawię mu odwiecznego strażnika, aby czasem nie próbował. A on mi też to samo zrobił. A to łobuz. No nie, zbieramy. W tym momencie salwy nie są takie istotne. Co ja mogę tutaj zrobić? No nie, to mi nic nie da. Ja bym wolał, żeby tu się sytuacja strzelecka pojawiła. Zrobimy coś takiego. O właśnie. Zabiłem go. Nie, no właśnie zraniłem. Nadal jest. Okej, no to cóż, znowu coś mi pewnie ukradł. Bo jakiś taki dziwny. Jestem bez kryształów. Salwa pięknie wymierzona. Okej. Teraz tak. To by obniżyło, ale nie, to za mało. Nie, zrobiłem coś takiego. Tak, i teraz chodzi, żeby to tutaj się pojawiło. I salwa. Świetnie. Teraz tak. Trochę mi tu brakuje. Ale ja mogę tutaj czwóreczkę uzyskać. Poprawi to moją celność. Teraz tak, tutaj czerwony się troszkę przyda. I teraz jeszcze niebieskie by mi pasowało pozbierać. No nic. To może jeszcze. Niestety postawił swojego strażnika, a mój niestety nie może mnie wspomóc, chyba że postawię go od nowa. Co też uczynię. I zwiększam moją manewrowość. Przyda się jeszcze czerwonych pozbierać, niebieskich zresztą też. I I właściwie to ta salwa powinna, ale nie, on przechwycił. Ale wygrałem, bo uderzył mój strażnik. A to wystarczyło. Tak, i zamierzam korzystać z tego talizmanu. Zwyciężyliśmy. Mgła opadła i naszym oczom ukazała się wyspa. Na niej, zgodnie z oczekiwaniami, znajdował się obelisk. Kapitan umieścił kamienie w szczelinach. No i to jest to, co nie za bardzo lubię. Muszę wytrenować moje oczy. Gotowi? Ruszamy. Środkowy. Dolny. Ostatnia próba. Dolny. No nie jestem taki słaby, jak myślałem. No tak, tylko że na co mi? Pewnie znowu 5000. A co ja teraz zyskałem? Skrzynia ze skarbami za ukończenie wszystkich układanek. Aha, to więcej już nie będzie. Niesamowite. Dotąd uważano, że w środku archipelagu nic nie ma, a okazuje się, że jest tam wulkan. Myślę, że widma coś tu ostatnio namieszały, bo kiedyś go nie było, czego dowiodły dawne wyprawy. Nie mamy map, więc trzeba będzie eksplorować tę wielką wyspę na wyczucie. Tu niedaleko jest wyspa. Trzeba na nią popłynąć i posłuchać najnowszych plotek. Jak tylko ruszyliśmy, zostaliśmy zaatakowani przez piratów. Muszę przyznać, że chyba najlepiej mi się walczy z pomocą talizmanu widma, ale tym razem skorzystam z talizmanu czasu. Tak, ale to w kolejnej bitwie. Tym razem dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się.